Izabella Isabel Degen. Wdowy. Czyta Bogdan Dmowski. Czarne wdowy pamięci mężów noszą na szyi medaliony. Kościstymi palcami od rana przebierają różańce. W południe gotują jeden talerz zupy. Po sjeście podążają na cmentarz, by odkurzyć plastikowe róże, wymienić baterie w lampkach i wdowie plotki. Wszystko zgodne z boskim porządkiem śródziemnomorskich kobiet.